W Pustkowie Osiedlu odbyły się Mistrzostwa Tańca Mażoretkowego Polski Południowo-Wschodniej. Hala sportowa Zespołu Szkół wypełniła się zawodniczkami z województw małopolskiego, świętokrzyskiego, lubelskiego, podkarpackiego. Wszystkie w pięknych, kolorowych strojach.
Mamy tutaj gości czterysta osiemdziesiąt sześć uczestników, plus rodziny, plus em, kierowcy, plus instruktorzy. Naprawdę olbrzymia impreza i cieszę się, że tutaj w Pustkowie właśnie się odbywa w osiedlu. A jeszcze bardziej cieszy fakt, że mamy swoich reprezentantów, którzy co roku zdobywają wysokie miejsca i reprezentują również e, gminę Dębica na Mistrzostwach Polski czy Mistrzostwach Świata, tak jak to było kilka lat temu w Chorwacji.
To bardzo duże przedsięwzięcie dla organizatorów i jurorów.
Rozważaliśmy, żeby była na dwa dni ze względu właśnie na ilość występów, bo przed sędziami bardzo karkołomna, karkołomne zadanie. Mają ocenić trzysta dwadzieścia kilka występów.
Już po raz trzynasty spotykamy się tutaj w Pustkowie Osiedlu. Bardzo nas cieszy to, że główni organizatorzy Mistrzostw Polski widzą w nas potencjał organizacyjny jako jedną z tych pięciu scen na terenie Polski, która może organizować właśnie tego typu wydarzenia. Po raz trzynasty spotykamy się, bardzo duża liczba uczestników, czterysta osiemdziesiąt jeden osób dzisiaj zaprezentuje się na scenach, a razem mamy występów w różnego rodzaju formacjach trzysta dwadzieścia jeden.
Aby uzyskać odpowiedni efekt, każda drużyna dawała z siebie wszystko. Liczyła się precyzja wykonania układów, trudność figur akrobatycznych, dopasowanie ruchu do muzyki. Dziewczyny z zespołu mażoretkowego Jupiter z Pilzna przyznawały, że treningów jest dużo, ale bardzo lubią występować.
Nasze treningi zazwyczaj są przeprowadzane w sobotę. To jest zazwyczaj po pięć godzin tańców, bardzo ciężkie treningi, no bardzo dużo pracy, cały rok jest praktycznie włożony w to, żeby przygotować się do mistrzostw. Bardzo dużo też siły woli, motywacji, żeby wszystko później na mistrzostwach wyszło jak najlepiej.
Dlaczego to robisz?
Bo to kocham, to jest moja największa pasja, bez tańca nie wyobrażam sobie życia, jestem też tak zżyta z moim zespołem, z dziewczynami, że to jest moja druga rodzina.
Zazwyczaj e, mamy treningi z panią Agnieszką Kuchcińską w każdy wtorek i czwartek. E, no i bardzo fajnie na nich jest.
Pokaz układów trwał kilkanaście godzin. Organizatorzy uważają, że te mistrzostwa, ze względu na duże zainteresowanie, powinny trwać dwa dni.